Witam serdecznie na kanale Smakowite Dania i zapraszam na bardzo prostą i szybką w przygotowaniu surówkę do obiadu z kalarepy, marchewki i jabłka. Do miseczki ścieramy na tarce o dużych oczkach obraną kalarepę, a także marchewkę oraz obrane ze skórki jabłko. Wszystkie składniki razem mieszamy. Doprawiamy szczyptą soli, pieprzu oraz cukru. Do surówki dodajemy jogurt lub śmietanę i jeszcze raz całość mieszamy. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.